Ale masz podejście.
Juhu!
Cześć, gdzie droga idzie? O kuźwa, a tu chyba, <laughs> dobra.
Zajebiście.
<laughs> To można było komuś podwórko wjechać.
O kurwa, <laughs> dwójkę lepiej zabić.
<laughs> Ja zabiłem, bo mówię, kurde, nie wiem, czy dobrze jadę.
No.
Tam pani ci machała, widziałeś?
<laughs> No to jej odmachałem, a krapel.
Kurde. <laughs> Pięknie. Tu w lewo.
Kurde, że ludzie tak mieszkają, nie?
Zaczekamy. Chłopaki jadą czy nie?
No jedziemy, jedziemy.
O.
Nie zatrzymuj się.
Gdzie?
Pinka nie widzę. Rochpinku w lewo na rozjeździe. Pod górkę ostro.
Pod górkę na ostro, na rozjeździe, dobra.
No, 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 no.
Tak?
Jeszcze cię nie widzę, jeszcze cię nie widzę.
W takiej szopie jechaliście, tak?
No.
No, za chwilę będziesz miał drzewa takie po lewej stronie.
A widzę, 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 widzę.
Patrz, dobra, już cię widzę. Jesteś.
Ach.
No to trochę więcej syfu niestety.
No, rzadko tu coś jeździ. Wiesz, no to jest taki bonus track dzisiaj tutaj.
Jeszcze kurwa szutry, przejazd na spróchniałej desce i możemy wracać.
Jak...
Bonus.
Trzeba było mówić, żeby tenerę wziąć.
<laughs>
Kurwa, ile kamieni.
Kurwa, ale wąsko.
No. Czekaj, już tam jak odłamią. Dobra, dobra, dobra.
O, masz deskę, ty chciałeś, to jest.
W prawo czy w lewo?
<laughs> W lewo.
Jakie spróchniałe!
<laughs> Chciałeś deskę, to masz.
Jaką kurwa deskę?
No zaraz zobaczysz.
<laughs> Ja nie wiem, czy tutaj zaraz nam się polna droga nie zrobi. Ja cię, zobacz.
Lecimy na dół.
A, tu.
Weź, żeby tu się dwa samochody minęły.
Tutaj to chuj, ja pamiętam jak Fabik z Denym był w Alpach, to mówię, kurwa, jak mi oni drogami jadą, że tam samochody nie mają jak się minąć.
<laughs> No to tutaj, no tu, a!
No.
No z, De z Denym tak było, nie?
O, jak sianko spod kół.
Że nie mieli jakby...
Ta.
Temu co, hamulców zabrakło, że tak się wyjebał? Ty, no, w sumie słoma jest, to i zaraz szuter może być.
Nie. Kuźwa, patrz jaki widok lepiej. Ale.
O ja pierdziu, no. Sesja, kurwa, na fejsika wleci.
Będziemy gdzieś na górce po mordeczki.
Tu w prawo. Tu gdzieś punkt widokowy był, ale...
Ale jeszcze nie jesteśmy na samej górze.
To lecimy.
Jedzie jakiś dziad. sto pięć stopni ma.
I tu w lewo, tak jak on. Uwaga, uwaga, stój.
Uwaga, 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 uwaga. Jadą. Tak odpina jeszcze. A jest już.
Teraz wolne. Stamtąd przyjechaliśmy. <laughs>
Tutaj trzeba było gdzieś stanąć, Bartek, wiesz? Gdzie to ten punkt widokowy?
No to tu miałeś, to obojętnie, bo tam dalej nie będzie widoku.
Czy tu, czy tu?
To tu trzeba stanąć.
To gdzieś tam, tam akurat...
Po drugiej stronie jest fajny, przy tej chałupie. Jedź dalej, jedź dalej za mostem, za mostem, no.
A, tam, tam. Tam, no.
No to leci.
To gdzieś był punkt widokowy, ale teraz kurde ja nie, nie skojarzę. To wycieczka.
Ale most.
W sensie tu staniemy, tak?
Tak, tak, dawaj, no.
Tylko czekaj, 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 czekaj. Pod słońce będzie.
Gdzieś tak, że... Nie, właśnie pod słońce to będą chujowe zdjęcia.
No to nie ma jak inaczej.
Dawaj dalej. Bo pod słońce to o, będzie ciemne zdjęcie.
O. O, to.
O, i tu masz jakiś ten, zajazd.
O, i masz tu w prawo, patrz, zjazd jest.
Dobra. Jak my stąd wyjedziemy?
No tylko przodem stanąć, na samej górce.
Czekaj, czekaj, czekaj. Aha. Jak przodem?
Tu na szczycie.
No,
No.
Dawaj, tak.
na samym szczycie, tak.
Tylko na biegu, kurwę, zostaw.
<laughs> Dolomity widać, ale w chmurach.
Tam, patrz, na prawo co się dzieje, tam zobacz. I wystarczy. A Dolomity, no co, tam masz Dolomity.
Tam masz Dolomity.
No ja wiem, wiem, widzę. Ale we Włoszech można jeździć po spożyciu. Tylko obcokrajowców to nie obowiązuje, nie?
Nie no patrz, no pięknie widać, tylko chmury są. Eee.
Ale pięknie, co jeszcze jak te słonko zachodzi, zobacz jaka ta zieleń na tych stokach jest. Zajebiście to wygląda.
Chodziło, jeszcze za mało.
To się nigdy nie nauczy.
Uwaga, hopka.
Gdzie ta
No nie wiem, był znak chociaż, no.
O, tu była jedna. <laughs>
Ale, ale zajebiście wyglądają.
Ale, ale zobacz, jak wyglądają Dolomity kozacko.
O.
No za mgłą, za chmurą.
Wiecie, że w ogóle w Dolomity mieliśmy nie przyjeżdżać.
Wiem, wiem.
To jest ten, to jest ten gratisowy ten.
<laughs> Punkt programu. Siema.
To jest Kinder niespodzianka od Babicza.
<laughs>
Ale nam zjebał takiego fajnego winkielka.
Jeszcze nie jeden taki będziesz miał.
Jeszcze będziesz miał dość fajnych winkielków.
A.
Wolne, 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 wolne.
Już.
Wolne, wolne.
O kurwa, patrzcie!
Kuń
Jak się
Wolne?
jedzie.
jeździ po Dolomitach, no, z konikiem.
Wolne, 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 wolne. Wolne, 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 wolne.
Dobra, wyprzedziliśmy, już, już jesteśmy.
Wolne, wolne, wolne. <laughs>
Wolne, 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 wolne.
Uwaga, autobus.
O kurwa, ten to poszedł szeroko.
Bystro idzie, no bystro, bystro.
O.
Wow, ale Dolomity widać pięknie. Patrz. Ja. Ile razy tu będę, to zawsze będzie mnie to zachwycać po prostu.
No, jebane wielkie są.
Wybaczcie, ale nie chce mi się jechać szybciej. <laughs>
Nie no, i mi jak najbardziej.
Ja cię, ale kozacko to wygląda. Idziemy.
No wiesz, to masz ponad trzy tysiące metrów, nie?
Ja byłem na Monteviso, cztery trzysta było tam, cztery dwieście sześćdziesiąt tam chyba osiem.
O, nieźle.
No ładnie już. To już się ciężko oddycha na takiej wysokości.
No, ale nie byłem tak wysoko, no co ty, kurwa.
Aha, to ja myślałem, że ty na szczycie byłeś.
Tak, kurwa, góra.
Nie, góra tyle miała.
Ja byłem tam, kurwa, na dwa czterysta czy coś takiego.
Eee, to chuj tam. To na dwa czterysta wjedziemy.
<laughs>
Stara dzwoni.
O, no to śmiało. A, ee, kurde, nie macie gdzie stanąć.
Nie, na miękko.
Odsłonimy zaraz.
No.
Uhuhuhu. Jaki widoczek. Jak tu jest fajnie.
Przepięknie. No jak se leżą tu leżaczki. Tylko że łby mają w drugą stronę, kurwa gamonie. Będzie trzeba na górę patrzeć, jak nie w tą dolinę.
Pięknie. Te domki zobacz, jak fajnie stoją, nie? Stodołki.
No to chyba takie bardziej gospodarcze.
Taka... No gospodarcze, no tak. No w każdej stodolce jest jedna krowa.
No. Myślisz?
<laughs> Nie no, żartuję.
Każda ma swoje imię i swój przydział.
Tak.
Ja.
Było jaka dłużyca, wycinka.
Nawrotka. Tu mamy serpentynki. Tu następna.
O, ptaszka prawie rozjechałeś.
Niemożliwe.
Pomiędzy tym przeleciał, no ale poleciał dalej.
No wiedziałem, tak jechałem, żeby się nie, nie wiesz.
No.
<laughs> Nie strafić.
Między szprychami przeleciał.
Tak, no właśnie. Dałem mu szansę. Uhu. Nie, naprawdę, po tysiącu sześciuset kilometrach to kuźwa. Nie ma jak na motorku postrzelać jeszcze z wydechu.
Nie ma to jak barczewiaki rodowite, kurwa.
A jak?
Czysto od Brazylii.
N O L!
Takie.
Pięknie, jakie to są widoczki. O, krowę czuję, uwaga, bo tu czasami krowy są na ulicy.
To czuć. Łajno.
Krowy, kozy, osiołki te.
<laughs> Fajnie, że my jesteśmy tu po południu i w tygodniu to tu nie ma ruchu.
Wiesz, generalnie to myślałem, że to będzie takie e, niskie spalanie tutaj, a tu dwuja i do końca, kurwa.
No.
No wiesz, u mnie to jest trójka i lekko muskam. <laughs> A jak jedziesz ostatni, to zawsze trzeba, wiesz, dzidować. Nie ma na to siły.
No. Żałować, no.
No tak zawsze jest, no nie powiesz mi, że nie. Zawsze ten, kto jedzie z tyłu, to musi, to dziduje.
Nie zawsze, tak. Pierdalać, no.
Znaczy nie tyle, że, że tylko, że wiesz, R jeden nie ma jakby takiego dołu jak u ciebie, u was.
Pierwszy. O, widoczek, uwaga, staje. Uwaga, staje. No, ładny. Jedziemy. <laughs>
Kurwa. Wymyślił.
Samochód jedzie. Ale już wysoko jesteśmy.
Ale kozak. Kozak.
Wolne, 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 możecie przycinać.
Ja pierdolę, wyszlifować się tu, kurwa.
Pięknie. Uhuhu. Kurde, żeby ta nawigacja inaczej jeszcze pokazywała. To by tu pojeździł.
To nie mogę mówić.
Nawrotka. No, do jedynki trochę przesadziłem. <laughs>
Tak.
Ale może i dobrze, bo dziurawo.
Generalnie pięćdziesiąt kilometrów już zrobiliśmy.
<laughs> A ile zakrętów liczył ktoś?
czterdzieści pięć. Czekaj, trzysta dwudziesty siódmy, trzysta dwudziesty ósmy.
<laughs>
Kurwa, pojebałem sobie.
Kurna, dziewięćdziesiąt na godzinę to jakoś strasznie szybko.
No tutaj tak.
Nogę zabiorę, bo buta przytrę, szkoda nowych trampek. Samochód, samochód, uwaga, samochód.
I nie słyszy najgorzej.
Samochód, samochód, samochód. Oj, zapomniałem przyredukować. Teraz duszę na trójce. <laughs> Samochód.
O, tu dobry asfalcik.
Oj, ale za ostro wszedłem.
O kurwa. O, ten mocny.
<laughs> No.
Ten był dobry. Dlatego asfalt dobry położyli.
Tak.
Jak leży gdzieś dobry asfalt, to wiadomo, że coś jest kurwa nie tak w tym miejscu. To nowy mosteczek ugina się.
To Dolomity są szwajcarskie, tak?
Nie, włoskie.
Włoskie, włoskie.
Austriackie, tak?
We Włoszech jestem. Jesteśmy.
Ale już taki chłodek przyjemny teraz. No.
No wiesz, tu już jest parę metrów, nie?
Jest, jest.
Blisko.
Uwaga, motocykle.
O! Środkiem poszedł.
Trochę zwolnię. Troszkę zwolnię i zaraz przełączę to, nagram przywitanie do vloga. Oj, a.
W sensie mamy się nie odzywać, czy ten?
Nie, normalnie gadajcie też właśnie, no. Ale wylali tu asfaltu sporo.
No, no.
Już wtedy jak byliśmy, kiedy byliśmy? E, czekaj, no jak z tobą byłem, to już dużo było wylane. Rok wcześniej nie było tyle. Uwaga, kamyczki, odpuszczam.
O, kamienie.
O!
Ależ pięknie, ależ pięknie. I kolejka.
No to już jesteśmy na szczycie, no, przełęczy.
O.
Baja. Pa. Ale chmury tam wiszą, kurde.
O.
Tam wiszą, tam wiszą, tu wiszą, tam wiszą. Ale kozacko. A tu?
Ale chłodno się zrobiło.
Ta, siedemnaście stopni, ty, z trzydziestu jeden, nie? Przed, przed dwudziestoma minutami.
Kurwa, najbardziej ubolewam, że tego Wiktora z nami nie ma.
<laughs> No, na kanale.
Idzie jutro, ogarniemy ten.
Trzeba posiedzieć.
No.
Zaraz jak nie wymyślimy to, to przez internet go podłączymy. Uwaga, kamyczki.
Nie, nie.
Bo to zawsze śmieszniej by było, wesele jednak zawsze.
No jasne.
Też by rzucił,
Bezpieczniej.
Hasełko.
też by, też by rzucił jakieś hasło, nie?
No i...
Nie, zatrzymuje się, uwaga.
No Wiktor to zna, lewa ręka do góry to znaczy zjeżdża.
O, kuźwa, patrz.
Uuu, dzwonimy kurwa do Laury.
Ta, <laughs> dawaj.
A tam jakie te, jakie... Nie, no to trzeba jakieś parę fotek zrobić, no to nie ma w ogóle.
No z tej, z tej strony ja nie byłem, wiesz.
Gadania.
Dla mnie to też jest coś, kurde.
Zobacz, jak tam to wygląda, w chmurach.
No.
Tutaj w chmurach, ja pierdziu.
<laughs>
A jeszcze pomyśl sobie, czterdzieści minut temu patrzyłeś na nie z okna.
<laughs>
A Fabik nie chciał jechać.
Jak nie chciał, no. Odpoczywam.
On tylko tak gada, wiesz.
Właśnie się relaksuję.
No właśnie o to chodzi.
Tam będziemy robić zdjęcie zaraz na dole. Bliżej tych gór tam jest to jeziorko, jak mi się dobrze pamięta. Poznaję po widoku. O, ale przekozacko. Dawaj jeszcze.
A tak, żeby też motory było widać. <laughs>
Chuj tam w motory. <laughs>
Bez motorów się nie liczy.
Oj, bo się... <laughs> Yeah, kurwa, ale kozacko. Nieprawda.
Nawet ciebie na jednym zdjęciu nie będzie.
<laughs>
Ale będzie na filmiku.
Ja będę opowiadający.
<laughs> Narrator. Komentował Fabik Stoliszewski. No ale pięknie to wygląda. Fajnie ta chmurka, co zostawiona w tym. Mega to wygląda. Się nie dziwię, że tu na przyjechał.
Wiesz, jak to tam niesie, człowieku?